Spójrzcie na te zbielałe ciała tam na dole. One też kiedyś były takimi samymi dzielnymi ptakami jak i my.
Śmierć czekała na nie właśnie tutaj.
Im dalej dotarłem, tym bardziej boję się umrzeć.
Myślę, że następna przeszkoda mnie wykończy.
Ale nie wiecie, że przecież każde życie, nawet krótkie, kończy się śmiercią. Rodzimy się i umieramy. Pozostaje po nas tylko proch, który rozwieje wiatr. Jesteśmy tylko kroplą deszczu i ziemią na tym świecie.
Całe życie badałem wiatr. Jak umrę, to pochowajcie mnie gdzie chcecie. Dobrej nocy.